Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w nowym dniu. Chciałam tu się jakoś przesunąć, ale niestety leży tu mój pies. Ten maniutki pies, ten najmniejszy. Jezu, jaka ona już jest kawał baby. To jest aż... Jeszcze wyprałam sobie buty. Wczoraj wieczorem wstawiałam, bo dzisiaj ma być tak gorąco. Zaraz wyniosę na dwór. Postawię. Dodatkowo wyprałam sobie jeszcze kroksy i klapki po domu. Tylko że kroksy i klapki od razu wędrują do szafy. Natomiast adidasy muszą wyschnąć, bo tych nie suszę w suszarce. To są jedyne <laughs> buty, których nie suszę w suszarce, no bo one są ala skórkowe czy skórkowe, nawet nie wiem, no to... Ale też mam je już bardzo długo. Mam je, jeden mam trochę piętę obżartą, bo mi chyba Koko nawet tu wymemlała trochę. Koko? Chyba Koko. No, zresztą kto mógłby inny. No i tak, wychodzę dzisiaj godzinę wcześniej, bo idę z powrotem w moje miejsce na marsz. Powiem wam, wlazłam dzisiaj na wagę kilo 100 mniej. Bardzo mi się to podoba. Także ja się bardzo, bardzo cieszę. Tym większa motywacja. Zjadłam przed chwilą skyr, ale zrobię sobie właśnie po tym spacerze śniadanie i zjem w aucie, tak żeby po tym treningu cokolwiek wciągnąć. Dlatego też nie mam za dużo czasu. Zbieram się i lecę, bo jeszcze muszę zrobić sobie to śniadanie. Jedno pranie wstawić, te buty powynosić. Tu koc powiesić, bo wrzuciłam te buty z kocem, żeby tak nie tarabaniły, bo to wiecie jak to. Ła, a to w nocy to niesie, bo ja sobie na noc wstawiałam do prania. No i tak, kolejny dzień upałów się zapowiada. Dzisiaj jest piątek u mnie, u Was sobota, czyli macie weekend, więc do niedzieli bynajmniej jeszcze tutaj u mnie jest fala upałów, a przyszły tydzień cały 18-20. Podobno w piątek dopiero mają wrócić jakieś takie te temperatury 25-26 stopni. Więc zobaczymy. Lipiec przywita nas niezbyt letnią pogodą. No i zobaczymy, jak to lato będzie się prezentować. No i tak na to wpływu nie mamy. Dobra, lecę, let's go. Dzisiaj wróciłam na stare śmieci, bo wiecie co, za bardzo są chmury i w tym lesie trochę się boję, żeby mnie jakaś burza nie złapała. Ale idę tu bardziej cywilizowanym takim szlakiem.
Nieważne jak, nieważne gdzie, ważne, żeby machnąć. Zobaczymy, jak mi to dzisiaj pójdzie, ale dzisiaj jest chłodno, znaczy chłodno. No ja wzięłam ze sobą bluzę oczywiście z domu. Dobra, let's go. Wracam. Jedna strona odhaczona. I powiem wam, że to niebo to tak optymistycznie nie wygląda. No ale nic. Bardzo dobrze mi się dzisiaj szło i powiem wam szczerze, że gdyby nie ograniczenie czasowe i to, że muszę jechać już do pracy, to chętnie poszłabym dalej. No ale niestety nie ma tak dobrze i tak ciężko wygospodarować ten czas. Jezu, to jest najgorsze, wiecie co, jak jest tyle obowiązków, to żeby ukraść tą godzinę czy dwie dla siebie, to człowiek tyle rzeczy pozawala albo ma takie tyły, że no i tak się niestety dzieje. Ja to u mnie najbardziej dom i porządki cierpią na tym, bo staram się nie zaniedbywać jedzenia, ale z porządkami, zwłaszcza ze składaniem prania, to już różnie jechał pan na motorku i tak mnie zmierzył. Sobie myślę, co ta baba robi, nie dość, że leci przez pola, to jeszcze gada sama do siebie. Zobaczcie, jak ja kochać takie widoki. Stanę na chwilę, żeby wam maleństwo pokazać. Przepiękne. Śpi sobie maluszek. Śliczne masz dzieciątko. Przepiękne. Takie trochę jak alwutek wyblakły. Hej, hej, hello. Zobaczcie, jaką mam furę jedzenia. Rybka, wczorajsze parę tych ziemniaczków, bo ja bez frytek, i sałata. I na stanie Matylda, która stwierdza, że też by chętnie rybkę zjadła, nie? A co tam? Także ja jem, już mam zrobioną kawkę i jeżeli też coś jecie, to życzę Wam smacznego. Jest tak gorąco, dzisiaj naprawdę jest gorąco, jest 36 stopni, więc powiem Wam, że nawet jak dla mnie, no to cieszę się, że rano byłam na tym treningu przed pracą, bo teraz mogłoby być różnie. Słuchajcie, i tyle by było z mojego siedzenia. Dopiero byłam w domu, teraz już jestem w Jeleniej Górze, bo muszę podjechać Matyldzie po krople, bo się okazało, że jej się kończą. Więc dzwoniłam do lecznicy, krople mają, odłożyli mi, ale jutro oni pracują tylko do 13, a ja 12 coś kończę pracę. Więc Nie zdążę. Nie zdążę, dlatego też jadę. Dzisiaj miałam się jeszcze na rower, ale nie pójdę na rower, nie dlatego, że się nie wyrobię czasowo, chociaż to pewnie też, ale dlatego, że po prostu jadę burza bez burzy, burza bez burzy. Jest dzisiaj tak zaciągnięte u nas, że powiem wam szczerze, trochę bym się bała. No i tak wymyśliłam, że pojadę po te leki. Pojadę na chwilę do Galerii Sudeckiej, bo muszę sobie kupić Double Weara. Słuchajcie, ja mam w domu dwa podkłady, które wytestowałam już na prawo i na lewo, ale tak wrócę do domu, to wam powiem, bo jeden jest całkiem spoko, nawet bardzo mi przypomina Double Weara, tylko jest za jasny, bo ja już teraz jestem opalona, więc jest za jasny. Natomiast drugi to jest tak enigmatyczny podkład, że ja jestem sama w szoku. Jednego dnia bardzo mi się podoba, a drugiego dnia, powiem wam, po prostu waży się, cuduje, jeździ po buzi, tak samo przypudrowany na tym samym podkładzie, kremie, na tym samym serum, więc ja kompletnie nie czaję, o co chodzi. I powiedziałam dość, idę po mojego Double Weara i nie zamierzam się już wkurzać. I zapomniałam wam powiedzieć, zamówiłam tą gigantyczną torbę z Mohito, więc pewnie już w przyszłym tygodniu przyjdzie. I tak sobie jadę i myślę, że tak mi się chce kawy. Tylko czy ja mam tu gdzie w tym samochodzie wsadzić kawę? Tu mam jakiś taki schowek. Nie robię tego często, ale powiem wam, że idę sobie normalnie, wezmę kawę na wynos. Akurat zanim dojadę do tej lecznicy, to ją trochę wypiję. Tak mnie zaczyna boleć głowa. Czuć, że normalnie jak pierdyknie, to tylko raz. Dobra, lecimy. Najpierw po kawę, a potem... Czy najpierw do Douglasa? Nie wiem, zobaczę. Kawa zakupiona. Lecimy do auta, jedziemy do weterynarza. O, bubble tea. Dzisiaj bez kawy, to powiem wam szczerze, że nie ma co nawet próbować przeżyć tego dnia. Jakoś tak mi się zachciało.
Wiecie co, zapomniałam wziąć mojej kartki do apartu, żeby tą bransoletkę odebrać, bo ona już z 2 tygodnie jest do odbioru. Ale to nic. O, to ja wiem, czemu babka pytała, czy zbieram naklejki. W sobie ósma kawa gratis. Ja kupuję u nich ze 3 w roku takie na wynos. Bo nieraz tam na kawę... Jezu, leje mi się wszystko. O matko, kobieto. Wolniej. Ja pierdzielę, jaka patelnia. Słuchajcie, po prostu masakra. Dobra, bo potrzebuję ręki, muszę wykopać kluczyk. Jestem. Wiecie co, wzięłam sobie kawę. Ale jakieś takie zmasakrowane to pudełko, albo ja je tak zmasakrowałam. Jezu, jaka gorąco. Mój mózg nie działa prawidłowo. Zamiast sobie wziąć mrożoną, to ja sobie wzięłam normalną, gorącą. No cóż. Wleciałam na szybko tylko do Mohito, do Rossmanna i do Douglasa. I wiecie, że doublwear już z pompką kosztuje 318 zł. Ja pierdzielę, normalnie te ceny to tak idą w górę, że to jest jakiś kosmos. Do tej pory kosztował 200, czy w ogóle, jak pamiętam, jeszcze nie aż tak dawno, kosztował 180 i tam chyba około 40 zł pompka, to wychodziło 220 z pompką. A dzisiaj zapłaciłam 320 z pompką, bo już sobie pompkę musiałam wziąć z tego względu, że no ta moja już 2 opakowania, bo to tak z reguły starcza na 2 opakowania. Dobra dziewczyny i chłopaki, lecę, bo się tu ugotuję. Wiecie co, te zakupy to mnie kiedyś wykończą, przysięgam. Masakra. Czekajcie, czekajcie. Niech ja się tu otworzę. O, tu was na chwilę włożę. Zapłaciłam dzisiaj za te zakupy tyle, że aż mi szczęka normalnie spadła. Z tygodnia na tydzień jest coraz lepiej. I tak naprawdę nie kupiłam praktycznie nic na obiad poza 2 pizzami. Tymi dużymi takimi.
Normalnie. Zresztą to taki obiad, jaki to obiad, to tak bardziej przekąska. Ale wiecie co, ja raz na jakiś człowiek taki umęczony, utargany po tym całym dniu, bo jest już 19. I tak jak mi się takie sytuacje przydarzają, słuchajcie, ja nie jestem jakaś nastawiona anty czy coś, bo wiecie, że ja pracuję i z niepełnosprawnymi, i z dziećmi, z osobami starszymi, więc więcej tolerancji jak ja to chyba mało kto ma. Ale nic mnie tak nie wyprowadza z równowagi, jak taka, wiecie, babcia sprawna w sile wieku i taka trącająca cię non-stop tym koszykiem. No dzisiaj to mnie baba dwa razy tak walła, że miałam ochotę po prostu się odwrócić i jej tak powiedzieć do słuchu, że jakby nie to, że kasjerka tak szybko kasowała, że musiałam w locie łapać te zakupy, to przysięgam normalnie, ja jeszcze, wiecie, pół koszyka tu wypakowuję, spieszę się, a ta już, mogę tu już wkładać? Ja mówię, wie pani co, no nie wiem, czy mi miejsca wystarczy. Zaraz zobaczymy. Zawsze mnie to doprowadzało do szału. Zawsze, bo te babcie niektóre to są takie cwaniary i takie natręty, że to aż po prostu głowa mała. A ta dzisiaj to już po prostu przeszła samą siebie. I stanęła obok. A co? Takiej nagadam. Jadę do domu, bo już mam serdecznie dość tych zakupów dzisiaj. O ludu, nareszcie w domu, słuchajcie. Nareszcie w domu. Powiem wam, że dzieciaki mi mówiły, że u nas był taki grad, tak lało, zresztą widać już jak jechałam wioską, <clears throat> że jest mokro jak jasny kapelusz i słuchajcie, od razu za pamięci te podkłady, które teraz testowałam. Ten jest naprawdę bardzo fajny i bardzo wam polecam ten podkład. Facefinity 3 w 1, 30 godzin krycia. I on nawet tak, wiecie, fajnie się... On mi bardzo przypomina Double Weara, ale ja go kupiłam za jasnego i... No i w ogóle głupio to wygląda, a mam teraz taki bronzer, z którym się kompletnie nie dogaduję. Jak ktoś ma do polecenia fajny bronzer, to polećcie, bo raz potrafię się nim pomalować, innym razem sobie narobię takich plam, że ludu kochany. Natomiast ten podkład to jest po prostu enigma. Nigdy w życiu nie miałam z AA. Jakoś tak, pomimo tego, że to fajnie, fajnie brzmi, antyalergiczna marka i w ogóle, ale ja jakoś tak nigdy za tą firmą nie byłam, nigdy mnie nie zachwyciła. I kupiłam ten podkład i słuchajcie, on w ogóle taki jak kiedyś, takie fluidy, taki margaryniasty, takie wrażenie ciężkie. I tak Na początku nie wiedziałam, jak ja mam go w ogóle, bo odcieniem jest ok, ale jak ja mam go używać? Jak go dacie za dużo, to w ogóle zjeżdża. Jak go dacie za mało, niby trochę lepiej. I na przykład były z nim dni, bo ja jestem, wiecie, Jezu, nogi mnie bolą. Nalatałam się, robię teraz tych kroków jak wariat i normalnie nogi mnie bolą. I on jest taki, że jeden dzień robicie makijaż i autentycznie nie wiem, od czego to zależy, bo daję to samo serum, ten sam krem i tak dalej. I wygląda pięknie, że mówię, wow, kurde, naprawdę fajnie ten podkład wygląda i jest, będę go używać. Na drugi dzień robicie i jest totalna masakra. Albo wam gdzieś zjechało, albo nagle na nosie nie macie nic. To samo, wiecie, jakieś przypudrowanie, utrwalenie, dokładnie ten sam rytuał, który powtarzasz i także ja po prostu zostawię go sobie tak awaryjnie, ale na pewno go już nie kupię. Także dla mnie to jest... Zresztą ja nie lubię takich, wiecie, margaryniastych, tłustych podkładów, bo on w żaden sposób nie zastyga, on jest taki cały czas świecący. Ja nie cierpię takiego efektu. No i już właśnie dzisiaj mówię, nie, już mnie tak zjeżył ten podkład, już od rana myślałam, jak tylko by mi się udało, to podjadę, tylko miałam w planach jutro, no ale że wyszło z Matyldy kroplami, tak że musiałam podjechać dzisiaj do tej lecznicy, to mówię, nie, jadę od razu do Douglasa i przeżyłam szok. Bo tak jak mówię, zapłaciłam 318 zł w Douglasie za podkład. Nie ściemniam, proszę bardzo. To znaczy nie, inaczej, wróć. Podrożało wszystko, bo podrożał i podkład, i sama pompka. Teraz doublwear w Douglasie kosztuje 259, natomiast pompka 59. I mogłam zamówić na Allegro, pewnie, że tak, tylko wiecie co, ja nigdy, ja od lat używam Double Weara, ale ja się nigdy nie nauczę tych odcieni. Ja teraz będę sobie robiła tak, że ja po prostu zostawię sobie ten słoiczek i ja go tu podpiszę, na przykład lato, żebym ja wiedziała, jaki odcień, bo one się tak głupio nazywają, że ja później nie wiem i ja zawsze idę, żeby mi na bieżąco dobrali ten podkład na miejscu do koloru, do odcienia mojej aktualnej opalenizny, no bo głównie o to chodzi. I teraz mam 3N1, ale przez większość roku stosuję 2N1 albo 2W. No i widzicie, i dalej nie wiem. I dalej nie wiem, a nawet był taki moment, że miałam 1C coś tam. Ja muszę sobie zacząć opisywać te butelki, bo naprawdę podejrzewam, że na Allegro kupiłabym go dużo, dużo taniej.
No a pompkę kupuję zawsze co drugi podkład. Jak teraz kupię następne, to już tylko przekładam pompkę, ale później ona gdzieś już tak nie działa. Nie jest tak, że do każdego trzeba kupować, ale czekajcie, sobie to otworzę. Ale co drugie opakowanie, dwa opakowania na jednej pompce oblecicie. O, w ten sposób. Natomiast to też niezły biznes, nie? Już nie, ale z drugiej strony patrzcie, jaka to jest siara, żeby taka firma Estée Lauder, robiąc taki podkład za tyle pieniędzy, to ja już zawsze powtarzałam, nie dodała pompeczki do podkładu, tylko zrobią taki jakiś szajsowny, znaczy szajsowny, on nie wygląda szajsownie, on wygląda bardzo okej. Tylko co mi z tego, czym mam tam grzebać? O. Pamiętam, kiedyś były takie podkłady z Avonu. Też taka buteleczka, nie wiem, pamiętacie może? I pamiętam, one nawet trochę podobnie pachniały jak Estée Lauder. No w każdym razie mam nadzieję, że już koniec mojej męki z tymi podkładami, że ten Double Wear się nie spierniczył, bo się wkurzę, jak podrożał, a się spierniczył. Czekajcie, bo tu mam telefon, bo ja tu z bagażami, bo jeszcze kupowałam dla syna płyn do szkieł, do soczewek. Z Isany najzwyklejsze patyczki do uszu, wzięłam 3 opakowania. I wiecie co? Chciałam sobie kupić ten płyn z Hagi, bo mi się ostatnio skończył. To żel do mycia, płyn do kąpieli i tak dalej. Nie płyn do kąpieli, bo płyn do kąpieli to co innego. Ale on kosztuje 34 zł. No kurde, no ja nie wiem, ale jak na podkład mi nie szkoda wydać 300, tak 34 zł na żel do mycia, jakiś taki zwykły z Rossmanna. Znaczy on, no jest zwykły, ale ładnie pachnie. No ale nie, no i wziąłem jakąś bielendę. Nawet nie wiem, jak to pachnie, bo tego się nie da powąchać. No nawet dość ładnie. No ale to tam dobra, co to jest? A to jest olejek do kąpieli i pod prysznic z pyłem księżycowym, ametystem i olejkiem arganowym. Nie wiem, nie znam tego kompletnie. Ale pachnie ładnie, to mu trzeba skubańcowi przyznać. I on był też na jakiejś promocji, ale był jeszcze jeden z tej samej firmy, ale było wszystko wybrane. Także... I wiecie, co wzięłam? Wzięłam tą Isanę z mocznikiem. Z tego względu, że Że bardzo ładnie pachnie i kosztuje 7 zł. A to jest z tej serii Isana Med. Używałyście kiedyś coś tego? Bo ja nigdy. Z takich produktów. Więc postanowiłam spróbować do skóry suchej, będę się nawilżać. No i to by było na tyle moich zakupów. Poczekajcie, bo nawet mam paragon. A jeszcze sobie wzięłam błyszczyk, ale już go tu nie mam, bo dałam go do torebki. Bielenda po 11,50, natomiast Isana 7,99. No, tak o. I wiecie co? Byłam w Mohito, bo wiecie, że ja nie powinnam chodzić do Mohito, bo jak ja tam wlezę, to ja zawsze coś kupię. A już mi się nie chce tego wyciągać, ale taka jest prawda, że zawsze coś z tego Mohito wytargam. Ale już sobie obiecywałam, że nic nie będę kupować. No ale powiem Wam, że w Mohito są teraz zaczepiste przeceny, nawet do 50%. A ja bardzo lubię, kupiłam sobie, nie będę pokazywać, ale pokażę. Kupiłam sobie, słuchajcie, dziewczyny, białą, najzwyklejszą koszulkę z tym dekoltem takim, bo tych białych koszulek to zawsze brakuje. I to jest to taka mocno gruba bawełna, tutaj podszyta pod biustem. I to 29,99 z ilu? Poczekajcie. Aż to przykleili cholery, żeby nie zobaczyć z ilu. Chyba nie zobaczę. Wiem, że dziewczyny często sprawdzały i się okazywało czasami, że cena po przecenie jest większa jak cena przed przeceną. Chyba się nie dowiemy. Ale powiem Wam, że pytałam się właśnie dzisiaj w Mohito, czy jak mi przyjdzie ta torebka, którą zamówiłam, czy w razie czego mogę oddać w sklepie. No i mogę, ale w ogóle byłam zdziwiona, bo jak ja byłam ostatnio, to nie było takiego wyboru w torebkach, a jak ja już zamówiłam, to oczywiście wybór był ogromny, ale powiem Wam, że właśnie była ta największa, ta co patrzyłam. I ja się wystraszyłam, że ja właśnie taką zamówiłam, bo to taka torba, że powiem Wam, na tydzień no all inclusive spokojnie byście się spakowały. Ale cena mi nie pasowała. A nie, 39,99 i mogłam tego nie odklejać, bo w Mohito jest tak, że tu jest cena po przecenie, a pod spodem takim małym druczkiem ile wcześniej kosztowało. Także takich koszulek nigdy nie za wiele.
No i co, dziewczyny? Coś wam jeszcze miałam mówić, ale już nie pamiętam. Nie przedłużam tego vloga. Przyjechałam do domu, w ogóle wzięłam sobie tabletkę przeciwbólową, bo mi ta kawa nic nie pomogła, wręcz przeciwnie, mi tak rozhuśtała ból głowy, że łykłam sobie tableteczkę. Idę montować dla was film, idę się wykąpać i coś jeszcze podziałać w domu, bo ja jestem dzisiaj cały dzień w biegu, więc nie byłam dzisiaj na rowerze. Dobrze, że mi się udało ten spacer poranny odhaczyć, to mam te ponad 10 tysięcy kroków zrobionych, ale nic poza tym. Także widzimy się jutro. Pięknie wam dziękuję za dzisiaj. Trzymajcie się. Cześć. Pa!